Nie uciekniesz. A nie, zapomniałem. Ty uciekniesz, bo mnóstwo Ukraińców uciekło i ty zrobisz dokładnie to samo. I pytanie mam takie. Czy ty jesteś Ukrainiec, czy Polak? A jeśli jesteś Polak, masz paszport polski, dowód osobisty polski, PESEL polski, to znaczy, że jesteś obywatelem Unii Europejskiej. Więc ty też, poprzez przynależność swojego państwa, też należysz do NATO. A to oznacza, że nikt nie będzie chciał cię wypuścić, bo ty będziesz zasobem, bo ty musisz walczyć. U nas są ogromne różnice w wieku poborowym i w obowiązku służenia ojczyźnie. Bo to, co cię wkurza, to jest to, że tutaj jest tak dużo młodych Ukraińców. Oni tu siedzą, wydają hajsy, otwierają swoje biznesy, mają wywalone na wojnę. Tak? Tak. Trzeba się przyjrzeć, ile mają lat. Bo jeśli mają do lat 27 w tej chwili, to ciągle są tutaj legalnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy na samym początku wojny Ukrainiec, który miał 27 lat nieskończone, to był Ukrainiec, którego nie brano do wojska. Czego nie rozumiesz?